I kolejna sytuacja była taka, że właśnie my od słowa do słowa rozmawiamy, a ona, ja mówię jej, że już jestem stary, bo już coś tam mnie zabolało, taki sobie żartujemy, bo z reguły nasze rozmowy to przebiegają na zasadzie po prostu takich luźnej zabawy, nie? I bawienie się po prostu tym,
Co się dzieje?
co się dzieje dookoła, więc mówię, że mnie tu wszystko boli, że chyba niedługo umrę. A ona, jak to? Nie? I mówi, a mama też umrze? Bo ona jest bardzo przywiązana do mamy. I mówi, mama też umrze? A ja mówię, no kiedyś każdy z nas stąd odejdzie, nie? A ona się w tym momencie rozpłakała i mówi, ja nie chcę, żeby mama odchodziła. A ja mówię, przypomnij sobie właśnie teraz, córeczko, te postaci, te dusze, które widziałaś. To my jesteśmy właśnie tymi istotami i my jesteśmy życiem wiecznym, więc jeżeli będziesz chciała się spotkać z mamą, że tak powiem, w przyszłości, to nie ma sprawy, więc każdego to czeka i w ten sposób też jakby uzmysłowiłem jej, żeby niczego się nie bała i ona przestała w pewnym momencie płakać i tak do niej jakby to dotarło, jakby to było coś takiego oczywistego, więc w tym momencie ona już wchodzi w życie już tak w pewnym sensie bez takiego lęku o egzystencjalnego przed śmiercią. Ona wie, że tu jesteśmy tymczasowo, że nasze ciałka to są tylko takie, my sobie żartujemy, że to są tylko takie ubrania, które przybieramy tymczasowo i w każdej chwili my tego nie wiemy, ale możemy je tutaj po prostu <laughs> zostawić, zawiesić na wieszaku i ona już jakby jest obeznana w tych tematach i więc zawsze często sobie żartujemy, że nie ma się czego bać tak naprawdę. Nie?
Powiedz,